Uwaga! Obieg Ziemi wokół Słońca trwa 24 godziny, 7 dni, 28 dni, a może rok.
Pytanie banalne, ale na takim najbardziej można się pomylić. Myślę, że 24 godziny to jest odpowiedź dobra.
To jest twoje ostatnie słowo?
Tak.
Zaznaczamy. Spróbuj mi wytłumaczyć, jak to w praktyce może wyglądać.
Na jednej półkuli jest noc, na drugiej dzień. Dzień ma 24 godziny i słońce sobie biega wokół Ziemi.
A Kopernik co zrobił?
Ruszył
Zatrzymał Słońce, a ruszył Ziemię.
Ziemię.
A ty przed chwilą powiedziałaś dokładnie odwrotnie, że Ziemia stoi, a Słońce kręci się wokół Ziemi.
Odwrotnie.
Coś z tym Kopernikiem chyba nie do końca.
No tak.
Dalej uważasz, że 24 godziny?
Teraz już mam mętlik w głowie, szczerze powiem, i nie wiem.
Wiosna, lato, jesień, zima. Coś ci to mówi?
No teraz mówi.
Ziemia obiega Słońce w ciągu jednego roku.
Macie znajomych, moi drodzy, macie znajomych, poszukajcie po znajomych, poszukajcie po znajomych, wypowiedzcie imię na M, jeśli któryś z waszych znajomych takie imię ma, a jeśli nie, to po prostu wymyślcie. Halo, halo, dzień dobry.
Proszę panią, Muszyński Jan. Farmaceuta.
Dziękujemy bardzo, ale <laughs> Muszyński Jan nie jest prawidłową odpowiedzią. Ja zapiszę Muszyńskiego Jana. Muszyński Jan. Muszyński Jan nie jest prawidłową odpowiedzią. Nie będzie to Muszyński Jan. Jeszcze raz przypominam, że chodzi o imię. Bardzo Was przepraszam, moi drodzy, po prostu rozbawiła mnie pewna historia, bo tak naprawdę znam jednego Muszyńskiego, ale Adasia, nie Jana. Bardzo sympatyczny chłopczyk. Adasia Muszyńskiego pozdrawiamy, no ale to nie jest na tablicy. Nie Muszyński Jan.
Jak nazywana jest samica jelenia?
Łosica.
Łania. Kto był twórcą i przewodniczącym Komitetu Narodowego Polskiego utworzonego w Paryżu w 1917 roku?
Ignacy Paderewski.
Roman Dmowski.
Wiedziałem przecież, że Dmowski, no kur...
Wyznaczam numer 1.
Panie Jacku, ma pan do wyboru już tylko dwie osoby.
1 wyznaczam.
Nie może pan, bo pana Dawida pozbawił pan ostatniej szansy.
Aha. To wyznaczam trójkę.
Medycyna. Brak której witaminy zmniejsza krzepliwość krwi?
No może. Żelaza?
Żelazo jest ważnym składnikiem krwi, ale witamina, o którą pytaliśmy, to witamina K. Wstążki, świderki, muszelki, kokardki i łazanki. To rodzaje której popularnej potrawy z mąki?
Kluski.
To raczej makaron.
Kluski śląskie.
Makaron. Serdeczny palec. To który w kolejności licząc od kciuka?
Od kciuka to jest raz, dwa, trzy, czwarty.
Dobrze.
Filip Wudarski z Torunia, fizyk z zainteresowania słaby film, słaba książka oraz pani Sylwia z tego programu.
Panie Sławomirze, pierwsze pytanie należy do kategorii pojazdy mechaniczne. Jak z francuskiego nazywa się nadwozie samochodu? Podwozie. Karoseria. Się w postać Ala Capone w filmie Nietykalni Briana De Palmy.
Ale kto ma odpowiadać? Ja?
Nie kurwa ja.
No, przepraszam, nie usłyszałem.
Nie mogę na to nic poradzić, bo wyznaczenie padło, pytanie padło. Tanika. Z którego kontynentu pochodzi drzewo moreli?
Wyznaczam.
Nie.
Odpowiadam.
Tak.
Aha. Mogę jeszcze raz poprosić o pytanie?
Tak, ale czas już upłynął. Czas się liczy od końca pytania, a zadałem pytanie.
Ale nie wiedziałem, czy to ja odpowiadam. Reklamacja.
Nikogo innego nie było do wyboru.
Aha.
Został pan sam.
No dobrze.
Ale mamy jeszcze jedną szansę. Nie zgłaszamy się, nie musi pan trzymać dłoni na przycisku.
Nie muszę zgłaszać.
Nie. Wszystkie pytania kieruję do pana.
Do mnie.
Ile centymetrów sześciennych mieści się w jednym metrze sześciennym?
100.
Razy 100, razy 100, czyli razem milion.
O.
Utrata narada. Artur, co byś przywiózł, co jeszcze z Meksyku?
<laughs> Nie wiem, co bym przywiózł, ale zastanawiam się, co mogli odpowiedzieć ankietowani.
No, no właśnie.
Narkotyki?
No nie, no wiesz co. Na pewno nie ma takiej odpowiedzi. Dobrze. 152. Z Facebooka nadal odpowiedzi 6, a brzmi ono tak. Wyraz kończący się na chud. Chud.
Marszochód?
Marszochód. Fajne, fajne, fajne. Ale ładnie to wymyśliłeś. Marszochód. Dobrze. <laughs> No to ładnie. Chód, d, d na końcu.
Samochód?
Samochód. Tak, pięknie. I mamy samochód. Marszochód idealnie. Przejdziesz do historii tym marszochodem na pewno. Czyli trochę idziemy, trochę maszerujemy. Jacku, jeszcze kolejna odpowiedź od ciebie.
Pierwsze, co mi się kojarzy, to Robin Hood.
Robin Hood. Może? Nie, jednak nie.
Nie.
Mariusz?
Hasło to smażone, mielone pomidory.
Nie, nie udało się tym razem. Uwaga, teraz dziewczyny macie szansę wygrania w tej rundzie. Mariusz, już nie grasz. Zaczynamy. Magdalena!
Smażone, zmielone pomidory.
Paulina!
Smażone, zielone pomidory.
Tak jest!
Co niby można, a w praktyce nie można zjeść?
Pies.
No wiesz co? Pies. Piesek. Co niby...
Piłka nożna.
Co mówimy, gdy czegoś nie usłyszeliśmy?
Jeszcze raz.
Co mówimy, gdy czegoś nie usłyszeliśmy?
Jeszcze raz.
Co myjemy codziennie?
Nie słyszę.
Co myjemy codziennie?
Zęby.
Chwilę ruszy. Odpowiadamy szybko, ten czas biegnie bardzo, bardzo szybko. Uwaga, pierwsze pytanie. Gdzie ludzie chodzą, żeby się wykończyć? Wykrzyczeć, sorry.
Wykrzyczeć. Do lasu.
Coś plastikowego do noszenia.
Torebka.
Z czym kojarzy się dom?
Z oazą spokoju.
Kto występuje?
Aktor.
Coś zajętego.
Telefon.
Dobra, mamy telefon. Tam czasu odebrałem, więc... Produkt spożywczy, który bywa biały, ale może też mieć inny kolor.
Cukier.
Dobrze. Niedobrze. Nie szukamy ratunku.
A, ja. <laughs> Mleko.
Justyna. <laughs> Widzę, że Justyna urodziny. Mleko. Jak się przypali brązowe, wtedy byłoby Oskar?
Może jogurt.
Jogurt. Też nie. Kamila. Produkt bywa biały, ale może mieć inny kolor spożywczy.
Ser.
Ser, tak. Mamy biały ser i mamy ser żółty. A teraz produkt spożywczy, który bywa biały, ale może też mieć inny kolor.
Jajko.
Pierwsza utrata. Ty teraz produkt spożywczy, który bywa biały, ale może mieć inny kolor.
Maślanka?
Maślanka bywa biała i nie mamy jej na tablicy. Narada u Państwa. I Violetta, ten produkt.
Myślę, że cukier.
Cukier już był i nie było go na tablicy. Co na to geografowie? Przypomnę, produkt spożywczy, który bywa biały, ale może mieć też inny kolor.
Odpowiadamy, że to czekolada.
Czekolada bywa biała i brązowa i czarna. Mamy, dobrze? Pytanie brzmi symbol PRL-u. Adam.
Sierp.
No dobrze, sierp. Niech będzie, ale niekoniecznie. Mateusz, symbol PRL-u. Trudna historia, wydawałoby się, że nie.